Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy nastał dzień, przywołał swoich uczniów i wybrał z nich 12, których nazwał apostołami. Bardzo piękny jest ten fragment Ewangelii, w którym widzimy Jezusa modlącego się przez całą noc. I oto nadchodzi świt, dokładnie tak, jakby ewangelista chciał nam zapowiedzieć, że wybór apostołów to moment paralelny do zmartwychwstania Pańskiego. W ciemności nocy wytrwała, być może pełna niepokoju modlitwa Jezusa, a potem świt i doświadczenie wyboru 12. Doświadczenie powierzenia dobrej nowiny apostołom. Tak jakby ta scena zapowiadała, wypełniała i przypominała nam, że jest zakorzeniona w zmartwychwstaniu. Po długiej nocy śmierci Jezus wstaje z grobu o świcie, pokazując się światu. Na tym polega główne zadanie apostołów. Dawać ludziom świt zmartwychwstania. Opowiadać ludziom samym sobą, samym swoim istnieniem, że po nocy niepokoju i śmierci przychodzi świt zmartwychwstałego Chrystusa. Do zobaczenia jutro.